Film ma charakter poglądowy. W razie jakichkolwiek wątpliwości skonsultuj się z lekarzem. Jesteś po walce, po sparingu albo po bójce ulicznej, masz limo, chcesz się go pozbyć jak najszybciej? Powiem Ci, jak to zrobić. Zapraszam do oglądania. Podbite oko to podskórny wylew krwi będący wynikiem uszkodzenia naczyń krwionośnych. Taki sam mechanizm działa, jak sobie nabijamy siniaka gdziekolwiek indziej, natomiast tu skóra jest dosyć cienka, więc to wygląda tak trochę bardziej dramatycznie. Jeżeli jesteśmy po walce, po sparingu albo co gorsza po jakiejś bójce ulicznej i czujemy, że puchnie nam oko albo widzimy, że już się zaczyna coś dziać, pierwsza rzecz, jaką możemy zrobić, to jest szybkie działanie i schłodzenie tego miejsca. Najlepiej, gdybyśmy to zrobili lodem, który jest owinięty w folię i to jest jeszcze owinięte w jakiś cienki ręcznik, w jakąś szmatkę. Oczywiście musi to być czysta szmatka. No i przykładamy w bolące miejsce na pięć minut, potem robimy chwilę przerwy i zabieg powtarzamy kilkukrotnie. Jeżeli nie mamy akurat lodu, dobrze się sprawdzą też żelowe pakiety chłodzące chemiczne, na przykład też są w apteczkach pierwszej pomocy. Natomiast jeżeli nie mamy ani tego, ani tego, są też takie domowe, chałupnicze, bym powiedział, sposoby, więc sprawdzi się na przykład paczka mrożonego groszku, oczywiście też zawinięta w chusteczkę, szmatkę, cokolwiek, tak, przykładamy lekko, nie dociskamy, bo to może pogorszyć nasz stan. No i jeżeli nie groszek, to jeszcze może być na przykład kawałek schabowego, też jest taka możliwość, a taką najprostszą metodą jest nóż. Nóż zwykły do masła, chłodzimy trzonek pod zimną wodą, przykładamy, tak, i też może nam w jakiś sposób pomóc. Zimne okłady stosujemy tylko przez pierwsze dwadzieścia cztery godziny od doznania urazu. Teraz przychodzi czas, jeżeli oczywiście zajdzie taka potrzeba i bardzo Was boli, na leki przeciwbólowe. I tutaj trzeba zachować czujność. Nie stosujemy leków, które zawierają kwas acetylosalicylowy, takich jak aspiryna, polopiryna S, etopiryna. Te leki zmniejszają krzepliwość krwi, co sprawi, że ten siniak może być po prostu bardziej rozległy, niż byśmy tego chcieli. Lepszym wyjściem będzie użycie paracetamolu, ibupromu, a jeżeli naprawdę ból jest potworny dla co niektórych, no to i ketonal również może być. Kiedy opuchlizna przestanie się powiększać, jest moment, aby użyć preparatów, które mają przyspieszyć gojenie. Pierwszy preparat, jaki mogę polecić, to maść z arniką górską, a drugi to maść z kasztanowca. I tutaj bardzo ważna uwaga. Jeżeli macie limo i chcecie stosować jakąkolwiek maść, nie może być żadnego rozcięcia, żadnej rany otwartej. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, jak smarujemy, to uważamy, żeby też nie dostała się ta maść do oka.
Wklepujemy lekko kolistymi ruchami, delikatnie dookoła tutaj. Stosujemy dwa, trzy razy na dobę przez kilka dni. Oczywiście możecie też dostać inne preparaty w aptekach, które poleci Wam farmaceuta, tylko tu trzeba uważać, bo jeżeli dostaniecie jakiś preparat, który zawiera heparynę i zastosujecie go zbyt wcześnie, to pogorszy Wasz stan, a nie poprawi. Możemy też pomóc sobie dietą. Więc wszystkie produkty, które zawierają witaminę C i rutozyd, będą mile widziane, bo pomogą nam się szybciej zregenerować, tak to nazwijmy, a więc wszelkie cytrusy, papryka, kapusta, dzika róża, czarna porzeczka, rokitnik. Te wszystkie rzeczy, jak będziecie spożywali, to na pewno Wam pomoże, a nie zaszkodzi, nie tylko jeżeli chodzi o podbite oko. Takie dwa tipy jeszcze, jakie mogę tutaj dać, to to, że jak kładziemy się spać i jesteśmy właśnie kontuzjowani w ten sposób, no to lepiej jest podłożyć poduszkę czy dwie więcej pod głowę, żeby ta krew miała gdzie odpływać, to Wam może pomóc. No i trzeba uważać na wydmuchiwanie nosa, bo jeżeli akurat jeszcze dorobimy się kataru i zaczniemy mocno wydmuchiwać ten nos, no to możemy sobie bardziej uszkodzić te wszystkie naczynia krwionośne, które są tutaj dookoła. Mniejszą tendencję do łapania tego typu urazów będą miały osoby z dobrze działającym, mocnym układem krwionośnym, a żeby go wzmocnić, to trzeba zadbać, tak jak mówiłem właśnie wcześniej, o dietę, nie palić papierosów i dużo się ruszać. Limo powinno Wam zniknąć w przedziale od siedmiu do dziesięciu dni zazwyczaj, natomiast jeżeli po dziesięciu dniach nadal się nic nie dzieje w temacie polepszenia Waszego urazu, niezwłocznie należy skonsulto-, skonsultować się z lekarzem. Oczywiście jeżeli czujemy, że mamy oprócz lima jakieś złamanie kości oczodołu na przykład, czy czujemy jakieś pęknięcia, tego typu rzeczy, to do lekarza szurujemy od razu. Objawy, które powinny Was zaniepokoić, to takie jak podwójne widzenie, kłopoty z ostrością wzroku, widzenie za mgłą, fizycznie, ropienie oka, ból i zaczerwienienie gałki ocznej, wylew krwi do gałki ocznej, nudności, wymioty. Takie rzeczy jak Wam się przydarzą po odniesieniu takiej kontuzji, niezwłocznie konsultujemy z lekarzem, lekarz zaleci odpowiednie leczenie, bo może się okazać, że jest to symptom tego, że macie uszkodzone kości czaszki albo jakieś inne rzeczy Wam się zadziały i trzeba to po prostu sprawdzić dokładnie. Reasumując, w pięciu punktach. Do dwudziestu czterech godzin po urazie stosujemy zimne okłady. Potem wchodzą środki przeciwbólowe. Następnie używamy maści poprawiających gojenie się. Czwarte, wzbogacamy swoją dietę o cytrusy, witamina C, rutozyd. Tak, to są rzeczy najważniejsze. Śpimy z głową wyżej, uważamy na wydmuchiwanie nosa. I po piąte, jeżeli po dziesięciu dniach Limo nie znika, udajemy się do lekarza, chyba że doznaliśmy tych objawów, o których wspominałem wcześniej, wtedy udajemy się do lekarza natychmiast. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli znasz kogoś, komu się ta wiedza przyda, udostępnij, a najlepiej zasubskrybuj kanał, żeby otrzymywać więcej takich treści. To teraz do następnego!